Różowy stabilizator, różowy dosyłacz, podstawowe turbo zapewne w slocie, które z ulepszeń polowych ma bonus, chociaż może się mylę, brak żadnej dyrektywy, to wyposażenie naszego dzisiejszego bohatera. A nasz dzisiejszy bohater to, moi drodzy, Garnuch dwukropek. Mam tutaj ściągę na drugim monitorze jego całkowitą nazwę, no bo widzimy, że tutaj się wszystko nie wyświetla, ale na dole po lewej stronie, w lewym dolnym rogu można zobaczyć też nick. Racje bojowe. Przyznam szczerze, że bohater wozi tutaj wyposażenie takiej, znaczy wyposażenie, amunicję trochę w stylu jak ja kiedyś grałem na 50 TP prototypie, czyli bardziej do zabawy. Wiemy, że tutaj nasza polska maszyna, polska premka nie ma zbyt dużo penetracji. Na podstawce jest to 218 peny, na goldzie 245 na APCR-ach, podstawowe pociski 1007 metrów na sekundę, jeśli chodzi o prędkość, a goldzik 1259 metrów na sekundę. Mapa Arctic Region, teraz znana jako linia Mannerheima, losowanie na dziewiąte tiery bez artylerii. No i wszyscy bardzo dobrze znamy tę miejscówkę. Przyznam szczerze, że zastanawiałem się, czy pokazać tę bitwę z dwóch powodów. Pierwszym powodem jest to, że nie aż tak dawno temu pokazywałem wam na tej mapie, dokładnie w tym samym miejscu, bitwę na znaczy nie na super, na zwykłym Conquerorze, na dziewiątym tierze, bodajże Rasiu, o ile dobrze pamiętam, nastrzelał, a jak jeżeli nie Rasiu i coś pokićkałem, to wybaczcie. No ale na pewno gracz z Conquerora, Rasiu grał na pewno na Super Conquerorze na Malinówce, to tego jestem pewien. No ale w każdym razie gracz na Conquerorze zrobił z tej miejscówki bardzo, bardzo dobry wynik. No i tutaj jest podobne granie, czyli właśnie przyjeżdżamy bokiem, bokiem, żeby nie spaść odpowiednio, wykorzystujemy to, że mamy dobrą depresję działa, w miarę mocną wieżę i sobie gramy. Przyznam szczerze, że moim zdaniem ta mapa powinna doczekać się zmian, bo to już jest upierdliwe. Jeżeli gramy drugą stroną, no to tutaj skontrować nie jest łatwo. I strzała totalnie nie powinien tak grać, bo znajdując się w tamtych okolicach, no jednak to Garnuch ma o wiele łatwiej strzelać do tego ISA 3A. Co jest jeszcze wkurzające, jeżeli zjedziemy sobie tędy, tak jak ten obiekt 7-7, jak Lis, mamy też, a ta drużyna, ta strona, z której gra nasz bohater, ma tu jakieś czołgi, to nawet jeżeli chcemy się później wycofać, górą nie możemy, bo będziemy zbierać, a wycofanie dołem oznacza, że czołgi, które znajdują się w tym punkcie, w którym gra dzisiejszy nasz bohater, będą biły nas za darmo w plecy.
1 do 3, 1385 uszkodzeń zrobionych, 780 uszkodzeń zablokowanych na pancerz. Drugi powód, dla którego zastanawiałem się, czy tę bitwę chcę wrzucić, to są dźwięki załogi. Uważam, że polskie załogantki są okropne, brzmią tak nienaturalnie, brzmią po prostu strasznie i nie da się tego słuchać. Ja rozumiem, że może nie każdemu na tym zależeć, ale naprawdę czy taki duży problem byłby dla tej korporacji ogarnięcie fajnych dźwięków załogi, fajnych dźwięków załogantek, no to po prostu te, nie dość, że same linie dialogowe, które są dobierane, są często dziwne, delikatnie mówiąc, to jeszcze ten ton, ten styl wypowiedzi jest po prostu, no ojej, no jest okropny. 3 do 4, 1385 uszkodzeń cały czas, mamy przed sobą Lisa.
Przeciwnik trafiony.
Przeciwnik trafiony. B5. Trafiony, zatopiony. No nie mogę. Nie wiem, czy wy też tak reagujecie aż negatywnie jak ja na dźwięk polskich załogantek. Dajcie proszę znać.
Pojazd przeciwnika uszkodzony.
5 do 4. Tutaj północna część mapy próbuje atakować. Dziwna pozycja T30. No niby to Tedek, ale moim zdaniem z większym potencjałem niż na grę w stylu jak STRV-em. No i właśnie obiekt 7.7 dostał teraz to, o czym wam mówiłem, że przy próbie przemieszczania, przy próbie ucieczki, zmiany flanki dołem, no po prostu zbieramy takim czołgiem w zadek. A jak mamy jeszcze pecha, no to nas podpalą. Wyjeżdża STRV, chyba zdecydował się na to, wiedząc, że nie ma zbyt dużego wsparcia nasz bohater za sobą, ale popełnia fatalny błąd. STRV jest bezwieżowym TD-kiem, więc no tutaj ładnie zostaje wymanewrowany przez naszego bohatera. Fakt faktem, że więcej problemów tutaj STRV zrobił sam sobie. Teraz jeszcze trochę szczęścia, że przyjmujemy tylko na działo. Mogliśmy stracić hapeki, ale te hapeki stracone nie zostały. Działo mamy uszkodzone. Przyznam szczerze, że byłem troszeczkę zaskoczony, czemu to nasz Garnuch nie... Czemu Garnuch dwukropek? Ale dobra, nieważne. Czemu Garnuch nie naprawia tego działa? Czy to miało jakiś głębszy sens? Czy po prostu sobie... Czy nie zauważył? Bo nieraz tak się zdarza, że nie wiem, zagadamy się z z kimś na TeamSpeaku, nie wiem, rodzina nam przeszkadza, czy coś, możemy czy po prostu nie ogarniamy tego, co się stało. Teraz zobaczcie, utrata kierowcy spowodowało, że Garnuch naprawił kierowcę, zmartwychwstał go, no i też w końcu naprawił działo. Te strzały w KW4, no, dolna płyta jedynie podświetla nam się na zielono, ale oprócz samego podświetlania się na zielono jeszcze musimy mieć odpowiednie RNG, które spowoduje, że te pestki będą leciały w to miejsce, w które celujemy, a tu jak widzimy to się no niekoniecznie dzieje. Wszystkie inne gdzieś tu fragmenty KW4 są na pomarańczowo, tak jak wam mówiłem, pancerz KW4 dla pocisków, które mają 245 mm peny, już stanowi jakieś tam wyzwanie, zwłaszcza jeżeli mówimy tu o CRK-ach i o odległości. Znowu ten pocisk leci ciut wyżej, przez co się odbija. Myślę, że Garnuch mógł się tutaj delikatnie zdenerwować. Dobrze, że nie kosztuje nas to utratę, że to strzelanie nie kończy się, że my tracimy jakoś hapeki. W końcu już po 154 oddanych strzałach w KW4 zadajemy uszkodzenia tej radzieckiej maszynie. Kolejna pestka wchodzi, 9 do 6, przewaga w hapekach, przewaga we fragach, coraz bardziej nasz teamek zamyka przeciwnika. Kolejne strzały, już prawie 5000 uszkodzeń, co na 8 tierze jest już bardzo przyjemną wartością. I teraz czy da nam RNG? Dało nam, przebijamy się po włazie na wieży, trzeci frag na koncie, teraz mamy Lisa na dobicie, też polską maszynę, tylko że tym razem jest to premka średnia, w sensie czołg średni, bo premka moim zdaniem bardzo dobra. Zbieramy od Lisa i oddajemy strzał za strzał, ale kończymy lufę. 5192 uszkodzenia, 4 fragi. Gdzieś tutaj powinien być obiekt dziewiątotierowy za Battle Passa, ale go nie widać, więc musiał się cofnąć. E75 kitra się też w takie miejsce dość charakterystyczne, po które wcale nie jest łatwo sięgnąć, nie jest łatwo wyjechać po te czołgi, jeżeli właśnie coś jest na półce, tak jak T30 lub przy bazie jak dwururka ostatnio, tam gdzie była widziana. Jest dwururka bokiem, skupianie, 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 strzał bez pełnego skupienia. Też bym zdecydował się na taki strzał. Dlaczego? Bo za chwilę już i tak nie było szansy, nie byłoby szansy na trafienie, bo dwururka by się po prostu schowała, a 100% nieoddanych strzałów nie wchodzi w cel. W tym przypadku udało się trafić, udało się nawet zgęsić, jednak bez dobicia. No i mamy obiekta 7.7. On potrafi złapać jakoś na tę gąsienicę, trollowo, to nie jest tak, że wszystko w niego wchodzi zawsze i wszędzie.
Teraz E75, ale no nie bardzo jest tutaj jak podjechać, mając cały czas na głowie T30. Dużo zależy od KW5, dużo zależy od Su-130PM. T30 skitrana na balkonie. Widać, że Su-130PM też nie chce podjechać, tam E75 coś kombinuje w końcu. Garnuch też nie wytrzymuje już tego i decyduje się na przestawienie. Przyspieszę tutaj trochę, wiem, że nie każdy lubi, niektórzy woleliby, żeby zostało to naturalnie, ale no ja nie chcę robić filmów drogi, zwłaszcza że dzisiaj YouTube jednak wy jako większość wolicie, jak filmiki są krótsze, a większość moich materiałów i tak jest długa. Akurat bitwy widzów może są troszeczkę krótsze, ale jak ja już nagrywam o jakimś czołgu, to te filmy mają od 20 do nawet 40 paru minut i zastanawiam się, kto to ogląda, na raz nawet. No ale tutaj też Garnucha należy pochwalić, bo wie, że miał jeszcze wystarczająco dużo czasu, wie, że ma klawiaturę, lepiej wykorzystać mobilność, wykorzystać to, że mamy czas, niż próbować się na siłę wylewać w miejscu, które może grozić po prostu utratą HP-ków i utratą maszyny. Padło nam Su-130PM. No i teraz po zmianie strony. Ale zobaczcie, że nawet mając w teorii tak dużą przewagę, ależ to weszło, kurde, dużo szczęścia w tym strzale. Gratulacje, piąty frag na koncie. Mając nawet tak dużą przewagę, odpowiednie upierdzielenie się dwóch dziewiątych tierów, w tym srogo bijącej T30, ale też mocnej E75, bardzo mocnej, solidnej alfy, bardzo dobremu pancerzowi, powoduje, że no nie każdy chce wyjechać. Fakt faktem, że Garnuch no teoretycznie od E75 może sobie pozwolić na przejęcie, od T30 też chyba, że będzie miał jakieś dobre losowanie. No ale tak, E75 nasze nie ma aż tak dużo HP-ków. Te czołgi znajdujące się w miejscu, w którym to jeszcze Garnuch do niedawna był też, no Szarfutur też nie ma dużo HP-ków. Teoretycznie Jagdtiger mógłby wyjechać, ale z drugiej strony Jagdtiger jest wolnym, bezwieżowym TD-kiem, więc zebranie od T30 i próba wymanewrowania we 75. Po pierwsze wcale Jagdtiger 8.8 tej 75 mógłby nie przebić, bo jednak E75 dysponuje dobrym pancerzem, a Jagdtiger 8.8 ma słabą penetrację jak na TDK. Dodatkowo też E75 bez żadnych problemów wbija się w nadbudówkę Jagdtigera 8.8.
T30, 1400 HP-ków jeszcze do wydojenia. Mamy niecałe 3 minuty bitwy do końca. Jest E75, bok wieży. Bardzo fartowny strzał, bardzo, bardzo, bardzo fartowny strzał, ale też trzeba było ryzykować, bo za chwilę E75 jakby już wieżę obrócił do nas przodem, to na pewno byśmy go nie przebili, więc tu się udało zadać uszkodzenia, dodatkowo odbijamy jeszcze. E75 pokazał nam trochę więcej boku, była szansa na wbicie się tym strzałem, ale jednak nie trafiamy tym razem. Zostają dwa PCR-y, akurat apeki na T30 to nie będzie coś trudnego do wykorzystania, no ale na E75 lepiej mieć TCR-ki. Szarfutur również postanawia podjechać od trochę innej części mapy. Zobaczcie, jak Tiger zebrał teraz właśnie srogo T30, zostaje na 218 HP-kach, T30 ładuje. Mamy trochę czasu. Wiemy, że no, czas przeładowania T30 jest długi. Minuta 46 do końca. Mamy spota, T30 oddała strzał nie w naszym kierunku. Półtorej minuty do końca bitwy. I tutaj cały czas czajenie się, czajenie. Szarfutur wyjeżdża chyba tam. E75 skupia swoją uwagę właśnie na Szarfuturze, więc wykorzystuje to teraz Garnuch. Poza tym, no co już ma do stracenia? Szarfutur porobił T30, brawo dla tego francuskiego magazynka. Wyjeżdżamy na E75. Oddajemy strzał w dolną płytę pomarańczowo, bo to się mogło odbić, ale się nie odbiło. RNG było po naszej stronie. No i teraz E75 wie, że to już jego koniec. Jak Tiger dobija. Szkoda, bo można było zrobić specjalistę. Wygrywamy 15-11. Zobaczmy na wyniki. A screeny końcowe wyglądają następująco. Za bitewkę tę wpadła odznaka mistrzowska Asa pancernego, duży koliber i kamikadze. Kamikadze udało się zdobyć taranując STRV 9-tierowego, tego 103-0. Mieliśmy tutaj 1021 asysty, 6252 tyle uszkodzeń zrobił Garnuch, do tego 5 fragów i dało mu to bardzo, bardzo ładny wynik. Ponad 2000 bazowego expa, konkretnie 2016 punktów. 27 strzałów podanych, 26 zrobionych, 16 z penetracją. Wszystkie uszkodzenia zrobione na blisko to też pewnie pozwoliło nam uzyskać taki wynik bazowego expa. Przejechane niecałe 4 km, zarobione na czysto prawie 120 tysięcy kredytów expa, wpadło 7862 punkty. Garnuch, bardzo Ci dziękuję za podesłanie tej powtórki i moje gratulacje. Super wynik, ponad 2000 expa to jest zawsze bardzo, bardzo ładny rezultat. Moi drodzy, nagrodźcie naszego dzisiejszego bohatera jakimś komentarzem, łapką w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, mile widziane. Zachęcam do dołączenia do moich mediów społecznościowych. Linki do nich macie w opisie. Moim patronom oraz wszystkim osobom, które nie przewijają reklam, jak zawsze pięknie dziękuję za wasze wsparcie. My widzimy się w kolejnych materiałach. Życzę wam miłego dzionka. Trzymajcie się. Cześć!